Bo kiedy mówimy o tym, że Bóg jest miłością, kiedy Jan doświadcza tego objawienia, że Bóg jest miłością, nie możesz kochać w pojedynkę. Nie możesz dzielić się miłością tylko we dwóch. Do tego, żeby pojawiła się miłość i żeby ta miłość mogła się manifestować, musi być coś więcej. Apostoł Paweł mówi, przebudźcie się, bo nadeszedł, nadszedł czas. I ja wierzę, że naprawdę nadchodzi czas. I wiecie, możemy sobie powiedzieć, jak ci, o których pisze apostoł Piotr, a ten czas nie nadchodzi, już tyle czasu, co, co z tym obietnicą jego przyjścia? Oni już wtedy mieli z tym problem. Ale Bóg jest wierny i Bóg na pewno przyjdzie. Nasza wierność nie polega na tym, że my, że my, że my wiemy, że Bóg przyjdzie za tydzień, więc my jesteśmy wierni i wszystko robimy tak, żeby, żeby Mu się spodobać za tydzień. Zobacz, z tej perspektywy, czy ty dalej będziesz Bogu wierny? Czy ty dalej będziesz, czy ty dalej będziesz dbał o to, aby, aby wypełniać Jego wolę w swoim życiu?